Z nami.
Na górze, na balkonie. Ciągnę twój sznurek.
I sługa nie wyjdzie, bo nie może, ale was pozdrawia.
Zostaw sznurka! Czemu? Zostaw sznurek! Porwij go. Zostaw sznurek! Siłujemy. A czekaj, mam coś dla ciebie. Ila, mam coś dla ciebie.
Dla mnie?
Nie! Dla Karola.
Sam jesteś szerszy.
Żeńszy.
<laughs>
Dobra, ja to przerwę.
O Jezu.
Fuck, ała, moja ręka. Nie! Nie, nie spadaj, nie spadaj!
Sługa was pozdrawia, a my zapraszamy na odcinek z kwasku cytrynowego.
No mnie...
Dobra.
Y, Paweł, Paweł.
O!
O fucking shit.
O wilku mowa!
Leci, leci za tobą!
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony SLASH-KRAFT, jesteśmy dzisiaj w challenge'u kwasek.
Kwasku cytrynowego. Oczywiście Neku się dziś przywitał, jestem ja i Łukasz oraz Damian.
I tam.
Siema.
I jeszcze jest Krystian S K. Y, Tutaj macie filmik, ale też możecie go zobaczyć tutaj.
Nie będzie akurat uczestniczył, ale można go ująć.
Tak, jak macie do niego jakieś pytania, to piszcie, bo ostatnio był w odcinku ze sługą. Sługa wierny swojemu panu. No i dobra.
Którego już nie ma.
Kwasek cytrynowy kosztował złotówkę i tak on się prezentuje. Yy, no i co mogę o nim powiedzieć?
Dajcie się, może ja. Jest
Yy,
Yy, yy, dużo kosztował.
firmy moja, moja marka. Y, objętość netto to dwieście mililitrów.
Reklama produktu.
Zaprawa cytrynowa. Składniki woda, sok cytrynowy, to nie jest ważne.
no i co? Wie, wiecie co to kwasek cytrynowy, nie musimy dużo tłumaczyć. To jest bardzo y, kwaśna substancja. <laughs> No, z, cy, z cytryny.
Kwaśna substancja.
Cynamon.
Cytrynka tu pisze. dwieście mililitrów objętości. No i co?
Mówiłem.
Mamy kubeczki, tylko, no już Łukasz to mówił. Mamy kubeczki tyle, że nowe, bo w tamtych, w tamte były brudne i został posmak fanty, więc pomyśleliśmy...
I za nami właśnie leżą.
Tak. Dla każdego...
Aha.
Dzięki.
Myślałem, że tylko kopnąłeś osę. Dobra.
Y, Paweł, Paweł.
O!
O fucking shit.
O wilku mowa!
Paweł już zatrzymałem, nie?
Dobrze. O, o.
No i do mnie.
O, tu jest.
I tak by to wyciął.
Nie. Zaatakowała nas pszczoła, bo to nas tak prze prześladuje. Odkąd nagrywamy fanty, to nas tak prześladuje ta pszczoła, że masakra.
Jest tutaj w miejscu.
Weź się
No i dobra. No i próbujemy, żeby nie przedłużać, nalewamy sobie kwasku.
To może daj ja naleję, co?
Trzymaj kaczka.
Oczywiście nie nalewamy tyle co fanty.
Daj to ja.
Tak mało, wiesz, tak jak wódkę się nalewa.
Wiem. Gorzka wódka.
Nie, ile?
No co ty robisz? O tyle.
Już.
Ile?
Bo to naprawdę nie jest y, przyjemne jak... Nie.
To jest tak.
Daj mi.
On mało wszyscy.
Mi wlej dużo.
Dobra.
Ja będę hardcorem, tyle ile też. Nie to!
Ja też mogę tyle.
<laughs> Zobaczcie, ile mi nalał Łukasz.
To może...
No.
Ja sobie tyle wypiję.
<laughs>
Ja, ja wypiję tyle.
Reszta chyba.
Na raz to wypiję. Spróbuję.
Ja nie wypiję tego na raz.
Daj.
Weź, jeszcze rzucasz w ostatni.
Ja wezmę śmieci. A to jak cynamon wali.
Dobra, pokażmy teraz do kamery kubeczki.
I weź tamte z tyłu.
Do kamery kubeczki.
Dobra. Biorę kubeczki.
Ja mam tyle.
Tak się wszystko prezentuje.
Najwięcej ma Łukasz, później ja, później Karol, później Paweł.
Najwięcej ma Łukasz. Ja nie, nie wkładam za cytryną, więc nie będziemy tutaj za dużo.
Cynamon! Ja mam dużo tego.
I żeby,
Ale ty nie miałeś dodać ze wszystkiego. Miało być dla każdego po, po kolejnej porcji jeszcze.
i żeby do tego dodać cynamon.
Dobra, weź.
Dobra.
Na trzy, cztery.
Pijemy tyle, co pijemy i...
Czekaj, to.
Ej, on sobie wlał.
Trzy,
Przybij.
Ej, on ukradł nam?
cztery.
trzy, cztery.
O.
W sumie to nie jest coś takie ostre.
Ale mamy coś do...
W sensie nie kwaśne.
Mamy coś do...
Łatwo.
Ty rzeczywiście.
Łatwo.
A jeszcze... <laughs>
O kurde.
To jest łatwe.
Ale mi się żygać chce.
To nie jest kwaśne.
To jest...
Kwaśne.
Ja, mnie obrzydza ten cynamon.
To nie jest kwaśne. Dobre. Mi smakuje.
I dobra, ja wypiłem, Neku wypił, pokaż.
Ble. Dla mnie...
Ja jeszcze nie. Ja jeszcze muszę wykonać ten challenge.
Dla mnie... To smakuje jak cynamon. Ja sam kwasek cytrynowy bym mógł wypić, tylko to jest cynamon.
Bo Karol się obrzydził cynamonem przed odcinkiem, bo kupił takie psikadło, czyli specjalny azot.
Ja też.
Który ma Krzysiek. <laughs>
Wszyscy wypili?
Tracisz mój hajs.
To było...
No i dobra. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie.
No właśnie.
I weź tak, chodźcie, tak pokażemy tło widzom.
Właśnie.
<laughs> Świetnie.
Weź, bo jak gej wygląda.
Fuck!
No jesteśmy na takim tle, no tak jak widzicie tutaj sami, nie?
No to...
Wąbrę. Dobra.
Więc, yy...
Musimy już kończyć, bo wyładowuje się bateria.
Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie.
No i siemanko.
Był Damian, Łukasz i Neku i Krzysiek. Cześć!
I can't stop.